No i witamy po krótkiej przerwie muzyczno-logotypowej. Chciałbym powiedzieć, że w podsumowaniu naszego wspaniałego wydarzenia mam dla Państwa jeszcze kilka informacji, które mam nadzieję dopełnią tego obrazu już nie dyskusji, już nie rozmowy, już nie relacji między pracodawcami a, a światem edukacji zawodowej, ale dialogu, jak to padło w jednej z prezentacji. Bardzo się cieszę, że dzisiejsze, nasze dzisiejsze wydarzenie mogło się odbyć. Z kronikarskiego obowiązku muszę dodać, że odbyło się ono za sprawą możliwości i tutaj całego katalogu różnych działań, które w Fundacji Rozwoju Systemu Edukacji, Narodowej Agencji Programów Erasmus plus, programu Power, program, programu Europejskiego Korpusu Solidarności i szeregu innych programów realizujemy. Zapraszam gorąco, żeby zapoznać się z katalogiem tych działań, które do wszystkich sektorów edukacji, do wszystkich sektorów wiekowych prowadzi Fundacja Rozwoju Systemu Edukacji. Dodajmy, że nasze dzisiejsze spotkanie jest możliwe za sprawą przynajmniej dwóch źródeł funduszy, z których, których funkcjonujemy my jako fundacja, a także które otrzymujecie Państwo, nasi beneficjenci. Są to Komisja Europejska, a także jest, są to środki krajowe przyznawane przez ministerstwo, szczególnie Ministerstwo Edukacji i Nauki Rzeczpospolitej Polskiej. Chciałbym jeszcze zauważyć, że tutaj zespoły Europass, Euroguidance oraz, oraz Zespół Ekspertów Kształcenia Zawodowego i Szkoleń, który przygotował dla Państwa dzisiejsze wydarzenie, funkcjonuje w Biurze Edukacji Zawodowej i Sportu programu Erasmus plus. I jako taki element tego zespołu chcielibyśmy zasygnalizować Państwu przynajmniej dwie fundamentalne, kluczowe i, i ważne akcje, w ramach których instytucje, ludzie i, i inicjatywy związane z edukacją zawodową mogą otrzymać środki i fundusze. Są to dwie akcje nowego, aktualnego programu Erasmus plus zarządzane przez Narodową Agencję Programu Erasmus plus, czyli akcja pierwsza w największym skrócie dotycząca wszelkiego rodzaju mobilności edukacyjnej, czyli wyjazdów, na przykład takich wyjazdów, jak przed chwileczką kolega Piotr sygnalizował, opisywanych dokumentami Europass Mobilność, polegających na współpracy dwóch krajów i wyjazdów uczniów, czy też pracowników kadry edukacyjnej wszelkiego szczebla na wyjazdy służące skokowi kompetencji, czyli nauce i edukacji w Europie.
Drugą z takich akcji jest współpraca, jest akcja druga, nazwana współpracą organizacji i instytucji. Akcja druga składa się również z pewnego rodzaju partnerstw na małą skalę, a także tych takich większych. Obydwie akcje służą właśnie budowaniu potencjału polskiej edukacji, branżowej edukacji zawodowej z wykorzystaniem środków krajowych i europejskich na to dedykowanych. Z kluczowych dla Państwa informacji dodam, że wszelkie na ten temat szczegóły będziecie Państwo mieli szansę poznać, wchodząc na stronę erasmus plus kropka org kropka p l. Zobaczycie tam Państwo nie tylko cztery priorytety horyzontalne, które obowiązują wszystkich składających wnioski w obydwu wyżej wymienionych akcjach, czyli włączenie społeczne i różnorodność, Zielony Erasmus, który też się tutaj, też się tutaj pojawił w poprzedniej prezentacji, a także w trakcie debaty, cyfryzacja, którą, jak, jak Państwo mogli na przykład obserwować w ramach programu Europass, na, ciągle prowadzimy nie tylko za sprawą dokumentów Europass Mobilność wypełnianych w systemie e M O L, ale także tak zwanych cyfrowych poświadczeń, czyli Digital Credentials, o czym przed chwilą mówił Piotr. I czwarty priorytet, aktywne uczestnictwo. Jeśli chodzi o, jeśli chodzi o kluczowe informacje dla Państwa na ten moment, absolutnie konkludując, proszę uprzejmie w tym momencie wziąć karteczkę, długopis i zapamiętać, zapisać kilka kluczowych dat. Akcja kluczowa pierwsza, czyli mobilność osób w dziedzinie kształcenia i szkolenia zawodowego, e, przyjmuje wnioski do dwudziestego trzeciego lutego do godziny dwunastej czasu e, europejskiego e, i do, dokładnie do dwudziestego trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku można składać wniosek. Następnie w ramach tej samej akcji kluczowej pierwszej jest jeszcze drugi ważny termin, termin na złożenie wniosku o akredytację w dziedzinie kształcenia i szkolenia zawodowego, a także kształcenia i szkolenia dorosłych. Ten drugi ważny termin to jest dziewiętnastego października, również godzina dwunasta czasu, czasu brukselskiego, czyli, czyli również polskiego. Jeśli chodzi o akcję kluczową drugą, czyli partnerstwa na małą skalę w dziedzinie edukacji szkolnej, kształcenia i szkolenia zawodowego, a także kształcenia dorosłych i młodzieży, kluczowym terminem jest dwudziestego trzeciego marca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, także godzina dwunasta. Czwarta ważna data to jest trzydziestego pierwszego marca, godzina siedemnasta. Tu ciekawe, że godzina siedemnasta czasu europejskiego. To jest termin przyjmowania wniosków przez Narodową Agencję.
w akcji dotyczącej budowania potencjału w dziedzinach związanych z kształceniem i szkoleniem zawodowym. Jednym słowem, dwudziestego trzeciego lutego mobilność, dziewiętnastego października akredytacje, partnerstwa dwudziestego trzeciego marca i trzydziestego pierwszego marca budowanie potencjału w dziedzinach związanych z kształceniem zawodowym. Mając te oto podstawowe informacje, gorąco zachęcam, aby nie kończyć dialogu między światem pracy a światem edukacji w tej chwili. Spokojnie odbyć weekend, do którego serdecznie zapraszamy. Jeszcze spokojniej, zdrowiej i radośniej odbyć święta Bożego Narodzenia, które się zbliżają. Nie tylko w edukacji zawodowej, ale po prostu między nami. Tak, abyśmy mieli poczucie, że nie tylko edukacja, nie tylko praca przynosi pozytywne rezultaty, ale także, że mamy pomysł na projekty europejskie we wszystkich wymienionych akcjach i działaniach, że mamy pomysł na to, aby dialogować, będąc instytucją edukacyjną, ze światem pracy, czerpać informacje, dowiadywać się, jak lepiej uczyć i odwrotnie, emitować informacje z, od pracodawców do szkół po to, aby otrzymywać lepszego pracodawcę zaraz po szkole albo po szkole i krótkim czy, czy krótkotrwałym, ale efektywnym przyuczeniu. Aby zwracać uwagę na te wszystkie aspekty, które pojawiały się w ciągu całej, całego naszego wydarzenia, kompetencje miękkie, dbałość o ekologię, włączenie społeczne i wszystkie rzeczy, które tutaj, te wszystkie piękne i ważne hasła, które mają znaczenie w edukacji zawodowej, abyśmy mieli siłę, czas i możliwość wdrażać je w życie. W ostatnim już słowie bardzo dziękuję wszystkim w Narodowej Agencji, którzy zajmują się edukacją zawodową, a jest to znacznie szerzej, jak mówiłem, jest to znacznie więcej programów niż tylko akcja, niż tylko akcja kształcenie i szkolenia zawodowe Erasmusa Plusa, bo jest to cały program Power. Bardzo dziękujemy, że tutaj za sprawą eksperta, eksperta WorldSkills Poland, liderzy branż, pojawił się fundamentalny i kapitalny wątek programu WorldSkills, czyli Międzynarodowych Olimpiad Umiejętności Zawodowych, bo ten program od dwóch czy trzech lat już zmienia oblicze polskiego szkolnictwa branżowego, będzie zmieniał je dalej. Bardzo dziękuję również wszystkim Państwu, którzy wytrwali z nami do tej pięknej, satysfakcjonującej chwili. Raz jeszcze życzę zdrowych, spokojnych świąt i udanego weekendu. Żegnam się, przekazuję głos do studia w Warszawie, mówiąc tutaj e, oczywiście klasykiem Dariuszem Szpakowskim. Bardzo dziękuję i e, życzę Państwu raz jeszcze dobrego weekendu. Do widzenia.